Szanse na rozwinięcie biznesu bez prowadzenia działalności promocyjnej, umówmy się, wielkie nie są. Jak jednak promować tak specyficzny biznes jak działalność lecznicza? I jak robić to zgodnie z prawem, nie narażając się na zarzut niedozwolonej reklamy? Tego dowiesz się w dzisiejszym odcinku podcastu. Zapraszam. Prawo dla zdrowia. Podcast dla przedsiębiorców wykonujących działalność leczniczą. Ja nazywam się Bartłomiej Achler, jestem adwokatem i w każdym odcinku tego podcastu opowiem Ci, jak minimalizować ryzyka prawne w prowadzeniu biznesu leczniczego oraz jak sprawić, żeby prawo nie było dla Ciebie przeszkodą, lecz środkiem do realizacji wyznaczonych celów. Cześć, dzień dobry, witaj w kolejnym odcinku podcastu. To już odcinek numer siedem. Dwa ostatnie były poświęcone postępowaniom kontrolnym. Dziś temat chyba przyjemniejszy, co jednak wcale nie oznacza, że łatwiejszy. Na rynku komercyjnych usług medycznych robi się coraz ciaśniej. Coraz większy tłok w branży sprawia, że placówki medyczne chętniej sięgają po różnego rodzaju narzędzia marketingowe i promocyjne. I dotyczy to wszystkich graczy, dużych, średnich, a także tych najmniejszych. Trzeba jednak przyznać, że prowadzenie działalności promocyjnej w branży medycznej stanowi niemałe wyzwanie, biorąc pod uwagę prawne ograniczenia z nią związane. I dziś powiem Ci, o czym musisz pamiętać, prowadząc marketing swojego gabinetu czy kliniki. Zacznijmy od podstaw. Zgodnie z ustawą o działalności leczniczej możesz podać do wiadomości publicznej informacje o zakresie i rodzajach udzielanych świadczeń zdrowotnych. Tyle tylko, że treść i forma tych informacji nie mogą mieć cech reklamy. Co z tego wynika? Po pierwsze, nie ma tutaj ogólnego zakazu reklamy. Jest jedynie zakaz działań mających cechy reklamy, a co to oznacza, to za chwilę sobie wyjaśnimy. Po drugie, zakaz przekazywania informacji mających cechy reklamy dotyczy wszystkich podmiotów wykonujących działalność leczniczą, czyli zarówno podmiotów leczniczych, jak i praktyk zawodowych, lekarzy, pielęgniarek czy fizjoterapeutów. Zakaz obowiązuje niezależnie od tego, w jakiej formie prowadzisz swoją działalność, niezależnie od tego, czy jest to jednoosobowa działalność gospodarcza, czy na przykład spółka osobowa, spółka cywilna, czy spółka kapitałowa. Po trzecie wreszcie, zakaz dotyczy informacji przekazywanych publicznie, a publicznie oznacza mniej więcej do nieskonkretyzowanej grupy, do nieograniczonego kręgu osób.
Są to informacje, do których dostęp może mieć każdy, czyli przykładowo informacją publiczną będą na przykład Twoje posty na Facebooku, na LinkedInie, informacje, jakie zamieszczasz na swojej stronie internetowej, ale już na przykład wiadomości, które wyślesz przykładowo do subskrybentów swojego newslettera, już publiczne nie będą, bo wysyłasz je do konkretnych osób. O co więc chodzi z tym, że treść i forma informacji nie mogą mieć cech reklamy? Problem z tym określeniem bierze się przede wszystkim z tego, że sama ustawa o działalności leczniczej nie definiuje pojęcia reklamy. A tak jak wcześniej zasygnalizowałem, sam przepis nie mówi o reklamie jako takiej, tylko o informacjach mających cechy reklamy, co jest jeszcze bardziej mgliste i bynajmniej nie ułatwia tutaj interpretacji. Oczywiście są w polskim prawie przepisy, które definiują pojęcie reklamy. Taką definicję znajdziesz na przykład w ustawie o radiofonii i telewizji, czy w prawie farmaceutycznym, gdzie znajdziesz definicję reklamy produktów leczniczych. Natomiast takiej definicji nie znajdziesz w ustawie o działalności leczniczej. Pewną wskazówką może być na przykład uchwała Naczelnej Rady Lekarskiej z dwa tysiące jedenastego roku w sprawie zasad podawania do publicznej wiadomości informacji o świadczeniach zdrowotnych. W uchwale tej yy, Naczelna Rada Lekarska stwierdziła oczywiście, że lekarz lub lekarz dentysta nie mogą reklamować udzielanych przez siebie świadczeń zdrowotnych, natomiast co bardziej istotne, wskazano w tej uchwale, kiedy informacja o świadczeniach będzie miała cechy reklamy. No i przede wszystkim wskazano, że reklama ta musi być publiczna, choć oczywiście nie określono, co to znaczy. Reklamą zgodnie z uchwałą będzie też każda publiczna informacja, która będzie zachęcać pacjentów do skorzystania właśnie z Twoich usług, albo która będzie informować pacjentów o Twoich metodach leczenia i ich skuteczności. Jeżeli będzie odwoływać się do jakości Twojego sprzętu, sprzętu, jakiego używasz w prowadzonej działalności. E, oczywiście nie mówiąc już o obietnicach, nie możesz e, pacjentów nęcić takimi sformułowaniami jak sto procent skuteczności, e, metoda w stu procentach bezbolesna, najnowocześniejszy sprzęt, najlepsi specjaliści, wybitni specjaliści, czy na przykład szybko, tanio i skutecznie. No to takich, takich zwrotów nie możesz w swoich komunikatach marketingowych e, używać e, zgodnie, zgodnie z uchwałą Naczelnej Rady Lekarskiej. Może ci się to też wydać nieco absurdalne, ale informacja o cenach i sposobach płatności również według tej uchwały będzie niedozwoloną reklamą, przynajmniej wobec lekarzy i lekarzy dentystów. No, chyba że taką informację umieścisz wyłącznie na swojej stronie internetowej lub w telefonicznej infolinii. Wtedy Taka informacja będzie legalna. Samorząd lekarski określił również, co może być przedmiotem legalnej informacji i jaka może być forma takiej informacji. Link do uchwały podam Ci w notatkach do tego odcinka, więc możesz sobie spokojnie przeczytać, co jako lekarz możesz publicznie o swojej działalności powiedzieć. Oczywiście, co istotne, to są reguły przewidziane wyłącznie dla samorządu lekarskiego. Nie dotyczą już na przykład fizjoterapeutów, nie mówiąc już o tych zawodach medycznych, które w ogóle nie mają własnych regulacji prawnych. Co więcej, jeżeli jesteś na przykład właścicielem podmiotu leczniczego i sam nie jesteś lekarzem, a jedynie lekarzy zatrudniasz, wytyczne z tej uchwały Naczelnej Rady Lekarskiej również nie będą dla ciebie wiążące. Na pewno jednak warto o tych wytycznych pamiętać, bo nie można wykluczyć, że również sądy będą się do nich chociażby posiłkowo odnosić, jeżeli będą oceniać legalność twoich działań marketingowych. Generalnie dla wszystkich podmiotów wykonujących działalność leczniczą, niezależnie od ich formy prawnej czy zakresu tej działalności, można sobie ustalić pewne wytyczne, których warto się trzymać, żeby nie narazić się na zarzut niedozwolonej reklamy lub przynajmniej zminimalizować takie ryzyko. Moim zdaniem, żeby informacja o udzielanych przez ciebie świadczeniach mogła zostać uznana za mającą cechy reklamy, to powinna ona spełniać łącznie następujące warunki. Po pierwsze, musi być to informacja przekazana publicznie, czyli, o czym wcześniej już wspominałem, do nieoznaczonego kręgu odbiorców. Czyli na przykład za pośrednictwem mediów, internetu, twojej strony internetowej, mediów społecznościowych, prasy i tak dalej, i tak dalej. Po drugie, musi być to informacja dotycząca udzielanych przez ciebie świadczeń zdrowotnych. I w tym miejscu istotna będzie definicja świadczenia zdrowotnego, bo świadczenia zdrowotne są to świadczenia służące zachowaniu, ratowaniu, przywracaniu lub poprawie zdrowia. I tu zatrzymajmy się na chwilę, bo pojawia się pewna wątpliwość. No bo załóżmy, że prowadzisz na przykład gabinet medycyny estetycznej i wykonujesz wyłącznie zabiegi kosmetycz-, kosmetyczne, nie lecznicze. Czy w takiej sytuacji udzielasz świadczeń zdrowotnych? Moim zdaniem nie. I czy w związku z tym obejmuje cię zakaz reklamy z ustawy o działalności leczniczej? Niekoniecznie. Oczywiście nie przesądzam, jak podeszłyby do tej kwestii sądy, natomiast warto mieć świadomość takich niuansów, bo one mogą okazać się decydujące przy ocenie legalności twojego działania marketingowego. I trzecia cecha, która moim zdaniem musi być spełniona, żeby można było w ogóle mówić o działaniach mających cechy reklamy, To jest cecha, która polega na tym, że informacja taka musi stanowić pewną perswazję, musi zachęcać pacjentów do skorzystania właśnie z Twoich usług lub z usług Twojej placówki. Musi być to działanie jednoznacznie ukierunkowane na zwiększenie liczby pacjentów, a co za tym idzie oczywiście zwiększenia przychodów. I dopiero łączne spełnienie tych trzech przesłanek, czyli publiczny po pierwsze, po drugie perswazyjny charakter, a po trzecie to, że informacja musi dotyczyć udzielanych przez ciebie świadczeń zdrowotnych, dopiero łączne spełnienie tych warunków będzie mogło moim zdaniem uzasadniać ocenę, że twoje działanie może posiadać cechy reklamy, o których mówi ustawa o działalności leczniczej. Mając to ustalone, spróbujmy sobie ustalić z kolei, co ci wolno, a czego absolutnie lub przynajmniej raczej nie w ramach promocji twojej placówki. Zacznijmy może od tego, czego ci nie wolno. Przede wszystkim musisz pamiętać, że nie ma w przepisach ogólnego zakazu reklamy. Podstawą jest tylko ustalenie, jakie informacje możesz przekazać publicznie. A informacja publiczna to informacja, po raz kolejny to powtórzę, powszechna, jawna, ogólnie dostępna. Tak jak na przykład szyld czy tablica informacyjna wywieszona na ulicy. Jej przeciwieństwem będzie informacja, którą kierujesz do konkretnych adresatów lub do której dostęp jest ograniczony. I przy marketingu usług medycznych ogólna zasada jest taka, że do wszelkich przekazów publicznych musisz podchodzić nieco ostrożniej niż do tych, które kierujesz do konkretnych adresatów. Przykładowo, informację o otwarciu nowej pracowni lub pozyskaniu świetnego specjalisty inaczej przekażesz na swojej stronie internetowej czy fanpage'u, a inaczej na przykład w newsletterze kierowanym do konkretnych odbiorców. W takim newsletterze możesz sobie pozwolić na więcej, ponieważ nie jest to informacja przekazywana publicznie. Mam nadzieję, że czujesz tę różnicę. Jeżeli więc masz swoją stronę internetową, masz swój profil w social mediach, masz konto w jednym z serwisów pośredniczących w kontaktowaniu pacjentów z lekarzami, to pamiętaj, że informacje, jakie tam zamieszczasz, nie mogą zawierać perswazji, nie mogą stanowić żadnej zachęty do skorzystania z twoich usług. Nie możesz w ty- za pośrednictwem tych mediów namawiać pacjentów, przyjdźcie do mnie, bo jestem najlepszy. Przechodząc do konkretów, nie możesz informować, że twoja placówka jest najtańsza, najlepsza, najnowocześniejsza. Nie możesz mówić, że gwarantujesz terapię na najwyższym poziomie, że stosujesz unikalne, nowatorskie metody terapeutyczne, że masz najlepsze opinie czy konkurencyjne ceny. Nie możesz też swojego personelu przedstawiać jako wybitnych specjalistów, najlepszych ekspertów, nawet jeżeli jest to informacja prawdziwa.
Publikując informacje publicznie o swojej działalności, o swojej placówce, unikaj również prezentowania swojego sprzętu jako sprzętu najnowszej generacji, jako urządzeń najnowocześniejszych. Nie pisz również, że dysponujesz nowoczesną, doskonale wyposażoną salą operacyjną oraz sprzętem diagnostycznym najwyższej klasy. Nawet jeżeli te wszystkie informacje są prawdziwe, to przekraczają one zakres dopuszczalnej informacji publicznej o zakresie i rodzaju świadczeń zdrowotnych. No ich oczywistym celem jest pozyskanie pacjenta i oczywiście biznesowo można to w pełni zrozumieć, ale od strony prawnej nie jest to działanie legalne. Unikaj również publicznego informowania o promocjach, rabatach. To również może zostać uznane za niedozwoloną, za niedozwoloną reklamę. O tym, czy twoje działanie jest dozwolone, czy nie, decyduje jednak nie tylko treść. Jest bowiem pewna grupa działań, które mogą budzić pewne wątpliwości co do ich zgodności z przepisami. Chodzi tutaj o działania dotyczące, nazwijmy to ogólnie, promocji działalności leczniczej w internecie. Zacznijmy choćby o, od pozycjonowania Google. Osobiście nie mam problemu z legalnością pozycjonowania w wynikach wyszukiwania Google czy innych wyszukiwarek. Sama wyższa pozycja w wynikach wyszukiwania nie zawiera przecież w sobie żadnej perswazji wobec pacjenta. Oczywiście mało kto zagląda na drugą, trzecią czy czwartą stronę wyników wyszukiwania, ale już samo pozycjonowanie S E O nie powinno być uznane za działanie mające cechy reklamy. Nieco inaczej natomiast ta kwestia wygląda w przypadku systemu reklamowego Google Ads, czyli dawnych AdWordsów. To oczywiście jest system stricte reklamowy, jednak moim zdaniem, dopóki sama treść ogłoszenia nie będzie perswazyjna, dopóty korzystanie z Google Ads powinno być dopuszczalne. Jeżeli jednak w tych ogłoszeniach będziesz używać zwrotów typowo zachęcających, perswazyjnych, czyli na przykład najlepszy fizjoterapeuta w Bydgoszczy, to będzie to ewidentnie informacja o cechach reklamy. O wszystkim, moim zdaniem, powinna decydować treść komunikatu. Choć od razu można tutaj zrobić jedno zastrzeżenie, bo przecież sama idea Google Ads polega na tym, że wyniki wyszukiwania pojawiają się przed wynikami pozycjonowanymi, nazwijmy to normalnie. Jest więc jakiś cień ryzyka, że takie wyróżnienie może zostać uznane za działanie o cechach reklamy. Bo co ważne, o tym, czy dana informacja ma cechy reklamy, decyduje nie tylko treść, ale i forma tego działania. I z tego samego powodu na przykład krzykliwe szyldy, ogłoszenia czy pop-upy na stronach internetowych mogą również w pewnych okolicznościach być uznane za przekroczenie granic ustawowych. Bardzo popularną formą działań marketingowych w ostatnim czasie są również Facebook Ads, czyli system reklamowy Facebooka.
Z nim również może być pewien problem, ponieważ możliwość segmentowania grup docelowych sprawia, że wyświetlasz reklamy osobom, które mogą sobie tego nie życzyć i w pewnym sensie, nazwijmy to, atakujesz ich tym swoim przekazem marketingowym. Osobiście uważam tę formę marketingu za dopuszczalną, natomiast musisz to robić z wyczuciem, bo o tym, czy określone działanie ma cechy reklamy, powinna decydować głównie i przede wszystkim treść. O ile nie widziałbym problemu z promowaniem w ten sposób na przykład kontentu zawartego w Twoim blogu, o tyle już Facebook Ads, które na przykład zawierają ofertę Twojego gabinetu, mogą zosta- zostać uznane za sprzeczne z ustawą o działalności leczniczej. Nie chciałbym, żebyś po wysłuchaniu tego odcinka odniósł wrażenie, że w zasadzie niczego ci nie wolno i nie możesz w żaden sposób swojej działalności reklamować, bo oczywiście nie jest to prawda. Masz mnóstwo możliwości promocji, masz mnóstwo możliwości prowadzenia swoich działań marketingowych. W pełni legalnie oczywiście możesz informować o swojej ofercie, o specjalizacjach, o swoim personelu, o specjalizacjach tego personelu. Na swojej stronie internetowej możesz oczywiście prezentować swój personel medyczny. Jeżeli członkowie tego personelu posiadają stopnie lub tytuły naukowe, mów o tym. Staraj się jednak, żeby była to rzetelna informacja bez tego elementu wartościującego, czyli unikaj sformułowań typu wybitny specjalista czy jeden z najbardziej uznanych, tak? Jeżeli twoi pracownicy mają jakieś osiągnięcia naukowe, również możesz się tym pochwalić, oczywiście nie przekraczając tej, tej granicy rzetelnej informacji. Jeżeli twój personel bierze udział w konferencjach branżowych, również o tym informuj. Jeżeli występuje w mediach jako eksperci, również możesz o tym informować. Nie ma też żadnych przeszkód, żeby członkowie twojego personelu, twoi pracownicy byli w mediach przedstawiani właśnie jako przedstawiciele twojej placówki. Jeżeli na przykład ukończyli specjalistyczne kursy, szkolenia, mają jakiekolwiek ponadstandardowe umiejętności, również możesz o tym pisać na swojej stronie internetowej, na swoim fanpage'u, w materiałach informacyjnych czy newsletterze. Możesz ym, również informować o tym, jakiego sprzętu używasz, natomiast nie możesz mówić o jego jakości, czyli musisz unikać zwrotów typu ym, urządzenie najnowszej generacji czy najskuteczniejsze. Ym, jeżeli wdrożyłeś ym, system zarządzania jakością w swojej placówce, również możesz o tym publicznie informować. Możesz też zawierać informacje o dodatkowych usługach, jakie proponujesz swoim pacjentom, na przykład takich jak, nie wiem, kącik dla dzieci. Pamiętaj też, że działalność lecznicza to nie tylko udzielanie świadczeń zdrowotnych, ale również na przykład promocja zdrowia.
A jest to kategoria bardzo pojemna i w pewnym uproszczeniu można powiedzieć, że obejmuje ona promowanie zdrowego stylu życia. I pewnie już czujesz, że ta kategoria otwiera bardzo wiele możliwości legalnego promowania swojego biznesu i oczywiście masz rację. W ramach tej kategorii to, co mogę Ci polecić, bo jest to działanie całkowicie legalne, twórz content. Możesz prowadzić firmowy blog, możesz prowadzić kanał na YouTubie, konto na Instagramie czy fan, fanpage na Facebooku. <laughs> Możesz również nagrywać podcasty. Możesz tam dzielić się wiedzą, odpowiadać na pytania swoich obecnych czy potencjalnych pacjentów, przedstawiać różnego rodzaju case study. Wszystko oczywiście w ramach promocji zdrowia, czyli promowania zdrowego stylu życia, informowania o zagrożeniach. Tylko oczywiście pamiętaj, żeby przy tym działać zgodnie z etyką zawodową i nie naruszać tajemnicy zawodowej. Rozważ również promocję przy wykorzystaniu mailingu. Wystrzegaj się jednak jak ognia kupowania gotowych baz mailowych. No i jeżeli już taką listę mailową sobie, sobie zbudujesz, to ta forma komunikacji powinna być dla ciebie szczególnie atrakcyjna, przede wszystkim z tego względu, że komunikat za jej pośrednictwem kierujesz do ściśle określonej grupy osób, co więcej osób, które wyrażą zgodę na tę formę komunikacji z tobą. Odpada wówczas główna cecha niedozwolonej reklamy, czyli jej publiczny charakter. Co za tym idzie, w mailingu będziesz mógł czy mogła pozwolić sobie na więcej. Generalnie każda forma promocji, która nie jest publiczna, lecz jest skierowana do konkretnych osób, jest od strony prawnej bezpieczniejsza. Oczywiście, jeżeli zachowasz wszelkie formalno-prawne obostrzenia czy wymogi związane z, z daną formą, z daną formą marketingu. Jeżeli więc możesz, zbieraj od swoich pacjentów zgody marketingowe, dzięki czemu będziesz mieć możliwość legalnego follow-upu, czyli jakkolwiek by to nie zabrzmiało, obsługi posprzedażowej. Jak więc widzisz, nie jest tak, że nie możesz w ogóle promować się zgodnie z prawem. Musisz jednak robić to z głową. Musisz też pamiętać o jeszcze kilku istotnych rzeczach, które nie wiążą się bezpośrednio z zakazem reklamy działalności leczniczej, ale o których warto pamiętać, bo które dotyczą praktycznie każdego przedsiębiorcy, który chce swój biznes promować. Ty również jesteś przedsiębiorcą i twoje działania będą oceniane przez pryzmat między innymi ustawy o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji. A jest to ustawa, która zakazuje między innymi reklamy wprowadzającej w błąd, reklamy porównawczej, czy na przykład, co w twoim przypadku może być szczególnie istotne, reklamy bazującej na uczuciach.
Co to oznacza? To oznacza, że nie możesz swojego komunikatu marketingowego opierać na straszeniu pacjentów. Więc musisz do tego podejść z pewnym, z pewnym, z pewnym wyczuciem i ostrożnością, unikać straszenia pacjentów, budowania w nich lęku czy takiego poczucia zagrożenia przed chorobą. To nie jest dobra ścieżka, przede wszystkim z tego względu, że jest to ścieżka raczej mało etyczna, no i przede wszystkim sprzeczna, sprzeczna z prawem. Obecnie zdecydowana większość działalności marketingowej czy promocyjnej placówek medycznych prowadzona jest za pośrednictwem internetu i prowadząc ten marketing internetowy musisz pamiętać na przykład o ustawie o świadczeniu usług drogą elektroniczną, która to ustawa nie tylko nakłada na ciebie dodatkowe obowiązki informacyjne, ale również wprowadza dodatkowe ograniczenia, które mogą być istotne na przykład przy mailingu. Oczywiście musisz też pamiętać o RODO, bo jeżeli robisz marketing bezpośredni, no to pilnuj zwłaszcza tego, żeby nie naruszać zasad przetwarzania danych osobowych wynikających właśnie z RODO. Jeżeli natomiast chciałbyś, chciałabyś, nazwijmy to może niezbyt elegancko, wykorzystać swoich pacjentów w działaniach marketingowych, to oczywiście jest to dopuszczalne, natomiast musisz zadbać o właściwą formalną, prawną podbudowę takiej współpracy, czyli przygotować dobrą umowę, zadbać o skuteczne zgody dotyczące na przykład wykorzystania wizerunku, no i oczywiście przestrzegać tajemnicy zawodowej. Mam nadzieję, że dzięki temu odcinkowi łatwiej będzie Ci zaplanować strategię promocyjną swojego biznesu, bo jak widzisz, ta promocja placówki medycznej i niezależnie od jej profilu, rozmiaru działalności, nie jest rzeczą prostą, nie tylko od strony marketingowej, ale również tej prawnej, więc jeżeli korzystasz z usług zewnętrznej agencji, możesz im przesłać ten odcinek podcastu, bo warto, żeby pracujący dla Ciebie marketingowcy mieli świadomość tego, na co i na ile mogą sobie pozwolić, promując Twój biznes. Bo koniec końców to przecież Ty ponosisz odpowiedzialność za ewentualne naruszenia prawa. Tymczasem na dziś to tyle. Pamiętaj, że możesz ten podcast zasubskrybować w Apple Podcast, Spotify lub Google Podcasts, dzięki czemu nie przegapisz żadnego odcinka. Jeżeli zaś uznasz, że ten podcast jest dla Ciebie wartościowy, będę Ci niezmiernie wdzięczny, jeżeli podzielisz się nim z innymi osobami, które Twoim zdaniem również mogłyby być zainteresowane tym, o czym w tym podcaście mówię. Dzięki temu będę mógł docierać do nowych odbiorców i pomagać innym przedsiębiorcom w prowadzeniu ich biznesów medycznych. Zapraszam Cię również do lektury mojego bloga prawo dla zdrowia kropka p l. Tymczasem dziękuję Ci za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!